Dzień dobry, Ilona Rzemieniuk, Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom z Ukrytymi Niepełnosprawnościami imienia Hansa Aspergera, Niegrzeczne Dzieci. Dzisiaj rozmawiamy z panią Dominiką Radisz z Austrii. Bardzo bym prosiła o przedstawienie się i powiedzenie dwóch słów na swój temat.
Dzień dobry, nazywam się Dominika Radicz, pracuję w austriackim Ministerstwie Oświaty i zajmuję się pedagogiką specjalną, w szczególności oznacza szkoły specjalne oraz integrację i inkluzję dzieci niepełnosprawnych w austriackim systemie szkolnym. Pracuję w austriackim Ministerstwie Oświaty w tym dziale od 11 lat i w tej chwili pełnię funkcję zastępczyni działu pedagogiki specjalnej.
Może zacznijmy od początku. Co się dzieje, jeśli rozwój i zachowanie dziecka nie przebiega w sposób prawidłowy lub typowy dla wieku? Jeśli szkoła lub przedszkole to zauważy, czy i w jaki sposób informuje rodziców? I czy szkoła wskazuje miejsce do diagnozy, czy rodzice sami dalsze decyzje podejmują? Jak to wygląda w Austrii?
Wszystkie te aktywności dzieją się, odbywają się w bardzo ścisłym kontakcie z rodzicami. Można powiedzieć, że z jednej strony rodzice, jeżeli zauważą jakieś problemy u dzieci, kontaktują odpowiednie instytucje, albo odwrotnie, jeżeli instytucja, przedszkole lub szkoła zwróci uwagę, że coś niepokojącego się dzieje lub coś, jakieś zaburzenie występuje, to szkoła lub przedszkole kontaktuje rodziców, prowadzona rozmowa i zaczyna się proces w systemie przedszkolnym. Tu muszę zrobić od razu uwagę, Austriackie Ministerstwo Oświaty nie jest odpowiedzialne za przedszkola. Tutaj nie mamy kompetencji, ale oczywiście z tego co wiem, w wieku przedszkolnym odpowiedzialne instytucje, tak zwane wczesne wspomaganie, gdzie po prostu czy terapeuci, czy logopedzi, czy inni specjaliści są włączani w proces wspomagania i to odbywa się w bardzo, bardzo ścisłym kontakcie z rodzicami. To jest w ogóle, że tak powiem, leitmotiv i motyw przewodni całego tego procesu wspomagania w Austrii, ale do tego wrócimy jeszcze.
Rozumiem, że ostateczną diagnozę stawia lekarz i z tą diagnozą rodzice wracają do placówki oświatowej?
Nie. W Austrii mamy do czynienia z dwoma nurtami orzekania o niepełnosprawności. Pierwszym nurtem to jest prawo socjalne. W prawie socjalnym mamy rzeczywiście tak zwane pojęcie niepełnosprawności. Ono jest też odpowiednio stopniowane. Możemy powiedzieć, nie wiem, na przykład niepełnosprawność w stopniu 70%, niepełnosprawność w stopniu 100% i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest jeszcze coś takiego jak potrzeba wspomagania przez działania pedagogiki specjalnej w procesie oświaty. Tę decyzję podejmuje kuratorium. Oczywiście Przecież w kuratorium pracują urzędnicy, więc wiadomo, że potrzebują tutaj wsparcia i orzeczenia specjalistów. Tymi specjalistami są pedagodzy specjalni, którzy pracują w centrach pedagogiki specjalnej i oni mają zadanie właśnie pisania takich opinii. Na podstawie tych opinii kuratorium, czyli władza lokalna, podejmuje decyzję i wystawia tak zwany statement. Jest to papier, który mówi, że dziecko potrzebuje specjalnych zabiegów pedagogiki specjalnej. Ja później wyjaśnię, co pod tym pojęciem kryję jeszcze dokładnie. Chcę jeszcze powiedzieć, że oczywiście rodzice mogą dostarczyć dodatkowo diagnozę lekarską, mogą oczywiście dostarczyć jakiś test psychologiczny, ale prawnie decydującą kwestią, i to jest w prawie zapisane, w prawie szkolnym, decydującym orzeczeniem jest orzeczenie pedagoga specjalnego.
Czyli system jest podobny do polskiego. Mamy orzeczenie o niepełnosprawności wydawane przez miejskie powiatowe zespoły do spraw orzekania o niepełnosprawności i one są wykorzystywane do tak zwanej rehabilitacji społecznej i zawodowej oraz orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego.
Właśnie, o potrzebie kształcenia specjalnego. Właśnie, dokładnie tak. To jest dokładnie tak.
To jest ta nazwa, tak.
Dziękuję za... Tak, dokładnie tak.
Z tym, że w Polsce one są wydawane przez poradnie psychologiczno-pedagogiczne. Czy jest odpowiednik takiej instytucji w Austrii?
Tak, jest odpowiednik takiej instytucji, z tym, że ta instytucja nie jest uprawniona do wydawania orzeczeń na mocy prawnej. Ta instytucja jest, że tak powiem, głównie instytucją doradzającą, instytucją wspomagającą, ale to orzeczenie, o którym mówiłam, to nie jest orzeczenie tej instytucji. Ta instytucja wydaje tylko opinię, natomiast decyzja należy do organów państwowych, w tym wypadku do kuratorium. Poradnia pedagogiki specjalnej, u nas to się nazywa Centrum für Inklusiv und Sonderpädagogik, to znaczy Centrum Pedagogiki Inkluzyjnej i Specjalnej. Ich drugą funkcją jest organizacja nauczania inkluzyjnego i integracyjnego w tak zwanych szkołach ogólnych. To jest główne zadanie tych centrów.
Uściślimy sobie też pojęcia, ponieważ w Polsce szkoła specjalna jest szkołą dla uczniów z upośledzeniem umysłowym i sprzężonymi niepełnosprawnościami. Natomiast rozumiem, że szkoła specjalna w Austrii jest takim miejscem, gdzie realizuje się politykę włączania i objęcia pedagogiką specjalną.
Tak jest. W szkołach specjalnych austriackich odbywa się nauka, jeżeli jest to możliwe, jeżeli są ku temu przesłanki, są realizowane wszystkie programy nauczania. To znaczy, jeżeli na przykład mamy szkołę, załóżmy szkoły specjalne w Austrii są też zróżnicowane, są różne typy szkół specjalnych, są szkoły specjalne dla dzieci lekko upośledzonych, dla dzieci ciężko upośledzonych, dla dzieci widomych, dla dzieci niedowidzących. I na przykład, no nie wiem, weźmy Przykład prosty, załóżmy szkoła dla dzieci niedowidzących i tutaj mamy całe spektrum dzieci, też w zależności od ich indywidualnego rozwoju i możemy realizować program nauczania szkoły ogólnej, ale możemy też realizować program nauczania szkoły dla dzieci lekko upośledzonych, ponieważ przecież może tak się zdarzyć, że w jednej klasie co prawda są to dzieci niedowidzące, ale jedno może być wybitne, że tak powiem, a drugie może mieć do tego też zaburzenie mentalne czy intelektualne. Czyli w jednej klasie możemy mieć taki przypadek, że dzieci są nauczane różnymi programami nauczania. Zresztą w integracji oczywiście też mamy ten przypadek. Wrócę jeszcze do tej dziwnej konstrukcji, bo jest to bardzo dziwna konstrukcja tej poradni i szkoły specjalnej. To zostało przy wprowadzaniu właśnie prawa o integracji i inkluzji w latach 90. po prostu zostało tak zdecydowane, że szkoły specjalne, ponieważ są to ośrodki, instytucje, które oczywiście mają pewne know-how, jeżeli chodzi o pedagogikę specjalną, część tych szkół specjalnych po prostu jak gdyby automatycznie została centrami pedagogiki specjalnej. Centra te mają właśnie to zadanie, o którym już mówiłam, czyli po prostu wspieranie edukacji dzieci niepełnosprawnych, integracji i inkluzji.
A czy szkoły integracyjne, klasy integracyjne są odpowiednikiem takich klas, jakie są w Polsce, czyli one są w szkołach ogólnodostępnych, ale na trochę innych warunkach organizowane. Mamy 15 uczniów takich neurotypowych i od 3 do 5 uczniów z różnego typu niepełnosprawnościami. Jak to wygląda w Austrii?
Powiedziałabym, że jest to trochę podobny system. Muszę tylko nadmienić sytuację prawną, jaka w Austrii obowiązuje. Od 1993 roku mamy w Austrii tak zwane prawo wyboru. Rodzice mają prawo wyboru, czy chcą dziecko posłać do normalnej szkoły, czy też do szkoły specjalnej. I tutaj obowiązkiem kuratorium jest znalezienie odpowiedniego miejsca nauczania dla dziecka. To znaczy, że czasem bywa tak, że zwłaszcza jest to na terenach wiejskich lub mniej zurbanizowanych, że mamy na przykład klasy tak zwana Einzelintegration, to znaczy, że jest jedno jedyne dziecko z niepełnosprawnością w jakiejś klasie, prawda? Bo nie ma innej możliwości. Oczywiście jest to przeważnie w szkołach podstawowych, szkół średnich troszeczkę inaczej ta sytuacja wygląda, ale z tym mamy bardzo często do czynienia, że właśnie w małych szkołach, na wsiach lub w małych miasteczkach mamy klasy, gdzie jedno dziecko z niepełnosprawnością jest nauczane. W Wiedniu, gdzie ja mieszkam, lub w większych miastach, oczywiście mamy do czynienia raczej z klasycznymi klasami integracyjnymi, gdzie dzieci, załóżmy mamy, no nie wiem, klasę, normalną klasę, 22, 25 dzieci i w tym 3 do 5 dzieci z niepełnosprawnością, ale z bardzo różną niepełnosprawnością. To może być niepełnosprawność głęboka do, załóżmy, lekkich zaburzeń. Możliwe jest oczywiście też, to jest też w prawie zapisane, że klasy integracyjne oczywiście mogą liczyć mniej dzieci niż zwykle. Jeżeli załóżmy okazuje się, że wśród dzieci niepełnosprawnych jest jakiś procent dzieci, które są bardzo ciężko upośledzone, to wtedy kierownictwo szkoły może tak zadecydować, że po prostu klasa jest mniejsza. Jest taka możliwość. I oczywiście jest możliwość otrzymania przez tę klasę, przez tę szkołę dodatkowych środków w postaci personelu. To mówię bardzo wyraźnie, to nie są środki pieniężne, że tak powiem, inny budżet, tylko tak zwane godziny nauczycielskie. Często jest tak, że jest po prostu cały etat nauczycielski, pedagog specjalny w tej klasie. Czasem jest też, jeżeli na przykład jest to tak zwana klasa, tak zwana Einzelintegration, gdzie tylko jedno dziecko z niepełnosprawnością jest nauczane, czasem są to jakiś tam odpowiedni wymiar godzin, załóżmy na przykład tylko połowa etatu drugiego nauczyciela. Więc to wszystko jest bardzo takie w zależności od sytuacji, tak powiem, lokalnej szkoły.
Uściślimy sobie, jak zmienia się organizacja wsparcia dla ucznia po dostarczeniu orzeczenia. Może się zdarzyć tak, że w trakcie roku szkolnego ktoś otrzymuje orzeczenie, dostarcza je do szkoły i co się dalej dzieje? W Polsce mamy obowiązek przygotowania IPET-u, czyli indywidualnego programu edukacyjno-terapeutycznego dla dziecka, z taką oceną specjalistyczną funkcjonowania tego ucznia. Ten dokument przygotowuje szkoła na bazie orzeczenia, zwłaszcza zaleceń, które się znajdują w orzeczeniu. No i tam opisujemy wszystkie potrzeby i dostosowania do możliwości psychofizycznych dziecka, także to, ile godzin rewalidacji, pomocy psychologiczno-pedagogicznej, logopedy takie dziecko dostanie. Jak to wygląda u Was?
W Austrii <laughs> wygląda to w ten sposób. Ja wezmę może po prostu przykład, prawda? Załóżmy, mały Hans przychodzi do pierwszej klasy i dziecko nie ma orzeczenia, prawda? Zaczyna proces nauczania, jakaś problematyka występuje. Wychowawca klasy lub wychowawczyni klasy na podstawie obserwacji kontaktuje Centrum Pedagogiki Specjalnej. Stamtąd przychodzi jakiś specjalista, ogląda to dziecko i jest też zapisane w prawie, to musi być też pewien czas tej obserwacji, to nie może natychmiast wystąpić, prawda, że od razu dajemy że orzeczenie. Nie, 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 to musi być do 5 miesięcy może taki czas obserwacji wystąpić. Po tych 5 miesiącach widzimy, bez orzeczenia się nie da, trzeba wydać orzeczenie, ponieważ jest ewidentna potrzeba kształcenia specjalnego. Wydajemy orzeczenie i wydajemy tę decyzję, ponieważ orzeczenie jest, prawda, tylko tą opinią i później wydajemy tę decyzję. Inspektor szkolny swoją pieczątkę przybija i mówi, to dziecko potrzebuje kształcenia specjalnego. To jest ta decyzja, to jest najważniejsze. Tu jeszcze nie mamy sprecyzowanego programu nauczania i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu decyzja, że dziecko potrzebuje kształcenia specjalnego. Później zaczyna się cały tok, gdzie pedagog specjalny który tym dzieckiem się zajmuje lub jest odpowiedzialny właśnie z ramienia Centrum Pedagogiki Specjalnej, we współpracy z wychowawcą klasy lub wychowawczynią klasy i oczywiście dyrekcją szkoły, układa indywidualny program nauczania. Powiem jeszcze, to jest taka specyfika może systemu austriackiego. W systemie austriackim już wspominałam o tym, mamy w systemie austriackim kilka programów nauczania, ponieważ każdy typ szkoły ma swój program nauczania. Czyli możemy mieć taką sytuację, że dziecko jest w klasie integracyjnej, w normalnej szkole jest w klasie integracyjnej, ma decyzję właśnie o kształceniu specjalnym i jednym z tych zaleceń jest na przykład właśnie przestawienie dziecka z normalnego programu nauczania tej szkoły podstawowej na program nauczania szkoły specjalnej, na przykład dla dzieci lekko upośledzonych. Na przykład coś takiego może wystąpić. Albo mówimy, dziecko może być nauczane według standardowego programu nauczania, ale potrzebuje na przykład specjalnej metodyki, potrzebuje specjalnych pomocy naukowych. Przeważnie mamy do czynienia ze specjalnymi pomocami naukowymi u dzieci widomych, niedowidzących, niedosłyszących, niesłyszących itd., itd. I to wszystko znajduje się, że tak powiem, właśnie w tym jak gdyby indywidualnym programie wspomagania. Ten indywidualny program wspomagania musi być też oczywiście omówiony z rodzicami i on jest cały czas ewaluowany, to znaczy, że mniej więcej co 6 tygodni, co 2 miesiące muszą być ewentualnie nanoszone zmiany, poprawki. Jest to taki bardzo, bardzo płynny, dynamiczny proces.